Słucham?
Można wspólne zdjęcie prosić?
Pewnie, że można, oczywiście, że tak. Dobra.
To jest mój asystent. Przedstaw się.
Witam, Jaki.
Witam serdecznie.
To jest mój asystent.
Dobra, dobra, dobra.
Tak ty mnie przedstawiasz? Przyjaciel czy coś, to asystent, kurde.
Dwa w jednym. Dzięki wielkie.
Luzik, trzymaj się. Żółwik.
Nie dam rady.
Nie, nie podniesie ręki. To jest, to jest kompletnie...
Aha. Okej, dobra, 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 przepraszam.
Także to, to nie!
To bardziej, to bardziej taka informacja.
Ża- żadnych takich rzeczy. Tak, to taka informacja, to jest czysto te.
Okej.
Także to, że umie klikać w tego wota, to ja mam podziw akurat. Ja nie wiem, jak to jest.
Kurde.
Ja sprawny w pełni, a nic nie potrafię.
I ty gr- I nie wierzę.
Uczył mnie, ale no ja bym powiedział, jakim ja jestem etapie grania w to. Ale Adam akurat, nie wiem, no tam po statystykach wychodzi chyba, że dobrze mu idzie.
Teraz bardziej mniej motywacji do grania.